Żółta kartka dla sprawcy przemocy. Pod taką nazwą realizowana jest kampania mająca na celu ochronę poszkodowanych i uświadomienie sprawcom przemocy konsekwencji ich działania. Akcja będzie realizowana przede wszystkim poprzez organizowanie spotkań edukacyjnych.
Żółta kartka, ona wskazuje, że coś się dzieje złego, ale nie jest jeszcze to koniec, że taka osoba ma jeszcze szansę wiele w życiu zmienić, również czasami uratować rodzinę, związek swój, powiedzmy zmienić swoje zachowanie wobec najbliższych i to może naprawdę dużo zmienić. Idea powstała w województwie zachodniopomorskim. Autorem tej inicjatywy jest wojewoda zachodniopomorski, Komenda Wojewódzka Policji. Do tej akcji również przyłączył się prokurator apelacyjny w Szczecinie i inne służby, takie jak kuratorzy, policjanci, dzielnicowi. Chodzi tutaj przede wszystkim o to, aby nie tylko oddziaływać na osoby, które są poddawane przemocy w rodzinie, ale także na sprawców tego rodzaju przestępstw, aby im uświadomić, że ta droga, którą często kroczą, czyli droga przemocy wobec najbliższych, nie jest rozwiązaniem, że to faktycznie prowadzi do tego, że osoby najbliższe cierpią, a często też, jak się okazuje w tych postępowaniach, również sami podejrzani czy też sprawcy nie potrafią sobie w odpowiedni sposób ze sobą poradzić. Stąd też akcje edukacyjne, informacje dla podejrzanych o tym, gdzie mogą skorzystać z pomocy, aby na przykład udać się do poradni psychologicznej. Czasami przecież taka rozmowa ze specjalistą może wiele zmienić. Ludzie nie są w stanie do końca sobie poradzić ze swoimi problemami, z nałogami, z alkoholizmem, czy też z innymi takimi zachowaniami. I na tym przede wszystkim polega ta kampania medialna, od której się to zaczyna, a następnie konkretne działania służb odpowiedzialnych za to w prokuraturze. Myślę przede wszystkim uświadamianie tych osób o tym, że mogą z tego rodzaju pomocy skorzystać.